Tu coś naciskać? Halo? Dobrze, słychać. Proszę Państwa, nazywam się Jan Hartman, jestem filozofem. Filozofie, filozofowie trochę nudzą, ale dzisiaj będę nudził krótko. E, proszę Państwa, czternaście lat temu nieznani sprawcy pod osłoną nocy zawiesili nad drzwiami sali obrad plenarnych Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej krucyfiks.
Bliżej, bliżej mikrofon.
Dlaczego zrobili to pod osłoną nocy? Dlaczego zrobili to po kryjomu? Dlaczego jako chrześcijanie, pełnoprawni obywatele Rzeczpospolitej nie zrobili tego w świetle dnia, Jupiterów, przed kamerami telewizji Trwam czy jakiejkolwiek innej? Dlaczego nie zrobili tego jawnie? Chyba dlatego, że mieli poczucie, że jest coś nie tak, że coś się nie zgadza, że być może to działanie nie jest do końca legalne. Ale z drugiej strony mogli liczyć na bezkarność. Mogli liczyć na to, że nikt nie odważy się dotknąć krzyża, zdjąć krucyfiksu. Cóż by to miało bowiem oznaczać? Oczywiście zamach na chrześcijaństwo, zamach na krzyż. No i doskonałą sposobność po temu, aby obrońcy krzyża mogli się wykazać. Jak się nazywa w języku etyki takie działanie? Kiedy postępujemy nielegalnie, ale w nadziei, że skutki naszych złych czynów nie będą mogły zostać napiętnowane i ukarane. To się nazywa szantaż moralny. Powieszę krzyż, co? Dotkniesz krzyż? Zdejmiesz krzyż? Odważysz się? Nie. To się nazywa szantaż moralny. Czy Kościół życzy sobie, by ko- krzyż używany był w celu dokonywania szantażu moralnego, by był traktowany instrumentalnie, by był traktowany jako znak polityczny, by był traktowany jako symbol przewagi, by był traktowany w kontekście działań, które jeśli nawet nie są bezprawne, to przez samych sprawców uważane są za na tyle prawnie wątpliwe, że dokonywane są w nocy? Czy tak się traktuje krzyż w katolickiej Polsce? No dobrze, ale co ten krzyż ma tam znaczyć i dlaczego on tam wisi? Otóż wydaje mi się, że chrześcijańscy posłowie myślą sobie o tym w ten sposób. Polska jest krajem katolickim. Wartości chrześcijańskie są fundamentalnymi wartościami dla narodu polskiego i to w oparciu o Kościół katolicki naród polski mógł ukonstytuować się kiedyś jako państwo i przetrwać jako państwo. Krzyż w sali obrad plenarnych parlamentu ma przypominać posłom Że powinni kierować się wartościami chrześcijańskimi, powinni pamiętać o prawie Bożym, stanowiąc prawo dla Polaków. Takie myśli przychodzą do głowy prawdopodobnie chrześcijańskim posłom, gdy patrzą na ten krzyż. Cóż w tym złego? Otóż, proszę Państwa, ściana sali obrad plenarnych Sejmu, ani ściany żadnych innych budynków państwowych nie są miejscem na ogłaszanie jakichkolwiek poglądów, także poglądów religijnych, poglądów politycznych, poglądów etycznych i poglądów religijnych. Dlaczego? Dlaczego państwo musi zachować powściągliwość, neutralność, bezstronność w tym zakresie? Dlaczego ściany i mury urzędów państwowych muszą być wolne od jakiejkolwiek symboliki? Bo tylko pod tym warunkiem obywatele będą mogli wierzyć, że państwo traktuje wszystkich obywateli i wszystkie grupy tak samo. Że nie faworyzuje nikogo, nie daje żadnych sygnałów, iż jedni obywatele, na przykład chrześcijanie, są im drożsi niż niewierzący albo przeciwnicy chrześcijan, bo wolno być także przeciwnikiem wartości chrześcijańskich w tym kraju. Dlatego forma państwa, dlatego, pań, dlatego prawo polskie musi być całkowicie bezstronne w zakresie kwestii światopoglądowych i religijnych. Gołe ściany Sejmu nie są symbolem niechęci do chrześcijaństwa, są symbolem szacunku dla polskiej konstytucji, szacunku dla wszystkich obywateli i wszystkich różnic, które ich dzielą. Państwo, powściągając się i powstrzymując od manifestowania symboli religijnych, daje sygnał obywatelom, że wszyscy są traktowani przez nie tak samo. Taki jest sens nieobecności symboli religijnych w przestrzeni publicznej. Przestrzeń publiczna to nie jest przestrzeń wystawowa, przestrzeń do wywieszania e, ogłoszeń i plakatów politycznych bądź symboli e, symbolizujących takie czy inne przekonania, takie czy inne wartości. Państwo polskie musi zacząć traktować Konstytucję Rzeczpospolitej na serio, a nie puszczać do nas oko, że jesteśmy państwem liberalnym, którym obowiązuje liberalna konstytucja i neutralność światopoglądowa organów państwa, a z drugiej strony robić to wszystko, o czym moi poprzednicy tutaj mówili. Dziękuję bardzo.